Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PLMeincraftPL, a oto modyfikacja Barrels Mod, która dodaje nam beczki, a w nich mamy możliwość przetrzymywania itemków w dość sporej ilości.
Wouldn't it be nice everything
Zatem, zanim opowiem wam działanie i pokażę wam, jak wszystko to wygląda, zobaczmy, jak prezentują się receptury craftingu.
this deep started?
Zatem, aby stworzyć najprostszą z beczek, która jest w stanie przytrzymać 64 staki maksymalnie jakiegoś to przedmiotu, musimy skorzystać z tej receptury, no i wtedy otrzymamy beczkę.
And wouldn't it be great and everything got calm down and rage? Hands up, wouldn't it be great if I could live dream? Be nice and
Żeby nieco lepszą beczkę mieć, już potrzebujemy użyć tej receptury z wykorzystaniem tej starej beczki.
you know what I
Wtedy tworzymy Ender beczkę, która jest w stanie przytrzymać ponad 1000 staków owego przedmiotu.
be great if I could make it doesn't people go
Najbardziej pojemnościową beczką jest ostatnia. Jest to Quantum beczka.
I just wish that people could relax and be right or wrong, just
Tak nieco spolszczając w połowie tą nazwę. Zobaczmy jej recepturę craftingu, która wykorzystuje również Ender beczkę. Jak sami widzicie, receptury są dosyć kosztowne, ale myślę, że nieco opłaca się używać tych beczek, które mogą zmodernizować nasz magazyn. Zatem, jeżeli chcemy coś włożyć do takiej beczki, po prostu przygotowujemy sobie ten dany przedmiot, no i za pomocą, słuchajcie, prawego przycisku myszy wrzucamy te przedmioty do beczki. Wtedy, jeżeli już to zrobimy, nad danym przedmiotem, który tutaj widzimy, no wiadomo, ten przedmiot jest w beczce, mamy również podaną liczbę. Jeśli chcemy wrzucić tego więcej, wystarczy kliknąć trzykrotnie i wszystkie takie jednakowe przedmioty, jakie mamy w ekwipunku, zostaną z automatu dodane do tej beczki. Jak widzicie, wszystko co miałem, cały kobel został wrzucony do beczki. Ale jak te zabierać właściwie z tych beczek te przedmioty? No cóż, jeżeli chcemy zabrać pojedynczy przedmiot, tutaj już widzicie, jednego przedmiotu brakuje, zatem liczba, która znajduje się w tej beczce, wynosi 2 pełne staki i 63 bookshelfy. Jeżeli chcę pobrać jeden bookshelf, wystarczy, że kliknę Shift i lewym przyciskiem myszy mogę pozyskać jedną półkę. Jak widzicie, liczby się stale zmieniają, co powoduje jedynie to, że modyfikacja naprawdę płynnie chodzi. Jeżeli chcę pobrać cały pełny stack, wystarczy, że kliknę lewym przyciskiem myszy bez trzymanego shiftu i wtedy zbiorę już cały stack. Jeżeli oczywiście zostanie niewiele, tak jak w tym przypadku są to 55 sztuk, to również gdy kliknę lewym, zabierze po prostu całą pozostałość. Zatem tak modyfikacja działa, tak się prezentuje i możemy oczywiście przechować nie tylko bloki, ale również pojedyncze przedmioty. Moim zdaniem modyfikacja zasługuje na dosyć sporą ocenę w moim uznaniu. Za mną oczywiście mistrz drugiego planu, czyli Mandzio.
który jak widać towarzyszył mi przy prezentacji. Modyfikacja jest całkiem przyjemna, nie dodaje zbyt wiele, ale zmiany są moim zdaniem przydatne. Swoją drogą przepraszam również Was, że wczoraj nie było materiału z interaktywnie na modach, ale jak ogłaszałem na moim fanpage'u, do którego link jest w opisie, przy okazji, mam nieustanne crashe na mojej paczce modów, którą przyniosłem na wersję 1.5.1, zatem miałem problem z nagraniem Minecrafta, bo co chwilę wywalał mi błąd. Postaram się to naprawić w najbliższym czasie, również chciałbym dodać dla Was tą serię. Zatem to tyle na dziś, miło jakbyście zostawili kciuka w górę, który mnie niezmiernie zmotywuje. I to oczywiście była modyfikacja Barrels Mod, prezentował Wam ją PLMeincraftPL i to tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.